Cześć wszystkim, witajcie na moim kanale. Mamy dzisiaj sobotę, 25 września, także praktycznie tydzień po zawodach. Ja teraz zaczynam swoją codzienną rutynę, jest 5:30, lecę na 45 minut cardio i pozowanko z rana, także zapraszam Was do oglądania. Cardio zrobione, zrobiłem już moje sławne naleśniczki, przepis na nie znajdziecie oczywiście na Instagramie. A teraz dam Wam jeszcze przepis na kawę, którą robię i ostatnio wrzucałem ją na Instagrama, dostałem mnóstwo zapytań, także zdradzę Wam przepis, jak zawsze w prostocie siła. Więc tak, tutaj mamy kakao, które zostało jeszcze z naleśników, kawa, słodziki, tutaj kawa dla Klaudii, także zalewamy. Teraz dodaję troszkę mleczka. No i czekamy teraz jeszcze na spienione mleko, zaraz pokażę Wam mój spieniacz. Powiem Wam, że to była jedna z lepszych moich inwestycji, kupiłem ją chyba rok temu za jakieś 80 zł, a powiem Wam, że kawa naprawdę inaczej i lepiej smakuje. Także dolewamy tutaj. No, zobaczcie na tą pianę. Hop. W kawiarniach przeważnie macie 3%, nawet i więcej, a ja spieniłem mleko 0%, także da się. No i na koniec ostatni składnik, czyli cynamon. No i proszę bardzo, myślę, że wygląda to jak posiłek z prawdziwej, dobrej restauracji, więc da się zrobić to szybko, zdrowo, no i przede wszystkim prosto, także no, ja zabieram się za jedzenie. To co, pogadajmy sobie troszkę. Na wstępie chciałem Wam bardzo, ale to bardzo podziękować za taki super odbiór poprzedniego filmu. Naprawdę, jak czytałem te komentarze, gratulacje i te wszystkie miłe rzeczy, które napisaliście, to jeszcze bardziej jestem zmotywowany, nabrałem jeszcze większego wiatru w żagle. No i właśnie, chciałem Wam zdradzić dzisiaj, już bez żadnych tajemnic, gdzie będę startował dalej, a mianowicie będą to zawody, które odbędą się 24 października w Warszawie, zawody o kartę Pro. I będą to najcięższe zawody, na których będę startował. Przyjadą zawodnicy z całego świata, przyjadą świetnie przygotowani, więc ja też muszę przygotować jeszcze lepszą formę, żeby móc podjąć z nimi godną walkę. I obiecuję Wam, że dam z siebie wszystko. Zresztą mam takie wsparcie i Was, i rodziny, i mojej dziewczyny, że no naprawdę Wiem, że jestem w stanie zrobić jeszcze lepszą formę i podjąć tą walkę. Przeanalizowaliśmy troszkę nagrania zawodów, mojego pozowania, mojej formy, no i jest jeszcze parę rzeczy, które trzeba poprawić w pozowaniu, w mojej formie. Można jeszcze bardziej dociąć ten tył sylwetki, czyli jeszcze bardziej wyraźnie te pośladki i prostownik. Wiem, że jestem w stanie to osiągnąć. Lepiej się ustawiać, no i ćwiczyć to pozowanie jeszcze mocniej, bo powiem Wam, że pod koniec pozowania, jak byliśmy w line-upie, to już było mi naprawdę ciężko i w pewnym momencie zacząłem puszczać mięśnie, puszczać napięcie mięśni nóg, co jest bardzo, że tak powiem, niedobre, szczególnie jeśli zawodników jest dużo i powiedzmy, że sędziowie nas oglądają i nagle spojrzą na nas właśnie w tym momencie, kiedy my puściliśmy to napięcie, no i wyjdziemy na gładkich, więc to jest do poprawy. Jeśli chodzi o masę mięśniową, no to tu już nic nie zmienię, no nie jestem w stanie dołożyć tych mięśni na deficycie, tym bardziej, że docinam jeszcze mocniej z tego punktu, w którym jestem teraz. Jedyne, co mogę zrobić, to jeszcze mocniejszą formę, a w przyszłym sezonie na pewno skupię się na poprawie moich pleców, moich dwugłowych, moich pośladków. Jeszcze ta tylnia taśma potrzebuje na pewno tego rozmiaru, a jestem w bardzo komfortowej sytuacji, bo do amatorów brakuje mi jeszcze jakieś 3,5 kg, a mi się zdobyć kartę, to do pro mam chyba z 10 czy 12 kg, więc to jest naprawdę ogrom mięśni, które trzeba odpowiednio nałożyć na mój szkielet, bo nie jest sztuką budować jakby wszystkie swoje dobre partie, bo to jest proste, ale sztuką jest nakładać mięśni na te najsłabsze. I powiem Wam, że myślę, że to też się uda, ale to już nie będę wyprzedzał, bo do masy jeszcze daleko. Podsumowując, praktycznie za miesiąc będę walczył o kartę pro, więc trzymajcie mocno za mnie kciuki. Ja Wam obiecuję, że dam z siebie wszystko, zresztą będziecie tego świadkiem, bo będę Wam pokazywał w materiałach, jak moja sylwetka się zmienia, jak wyglądają moje treningi, dieta i również będzie to na moim Instagramie, do którego Was serdecznie zapraszam. Jeszcze muszę się Wam do czegoś przyznać. Wziąłem taką ogromną ilość rzeczy na zawody, jak widzieliście w poprzednim filmie, ale nie wziąłem ze sobą kurtki i drugiej bluzy. Moja bluza była uwalona bronzerem, więc wracałem do domu w takiej cienkiej koszulce, takiej wiecie, z długim rękawem, ale bardzo, bardzo cienkiej. No i zatrzymaliśmy się na stacji, ja wyszedłem i zaczęło akurat lać, zawiał wiatr. No i się rozchorowałem po zawodach, także teraz może to nawet słychać po moim głosie, mam zatkane zatoki. Zrobiłem tylko dwa lekkie treningi po zawodach, no i teraz siedzę w domu już trzeci dzień. No niestety tak to wyszło. Do środy miałem wyższe kalorie, a teraz już trzymam normalnie michę. Robię cardio, no ale no niestety treningu jeszcze nie zrobiłem takiego porządnego, także wyszło mi takie roztrenowanie, ale tak szczerze mówiąc to ma to swoje zalety, bo to dobre dla mojego układu nerwowego, który już naprawdę był przemęczony, także sobie odpocznę tak na 100%.
Jest już lepiej niż powiedzmy wczoraj, bo wczoraj była ta gorączka większa, dzisiaj już trochę spadła, mam więcej sił, więc myślę, że wyjdzie mi tylko to na plus. Od poniedziałku już ciśniemy na maksa. Forma się nie popsuła, troszkę może złapałem wody, ale jest dobrze, więc myślę, że spokojnie będę mógł kręcić tą formę i będzie kolejna życiówka. Prawdopodobnie większość z Was ogląda ten materiał w niedzielę, a ja w poniedziałek ruszam z moim wyzwaniem, które będzie nazywało się Forma z Piotrem. Osób do mnie pisze, że ich motywuje, że widzą, że robię to cardio rano na Instagramie i oni też robią, że lepiej zaczynają dzień, jak widzą, że ja wstaję tak wcześnie. Dlatego postanowiłem, że przyłączę się do mojej Klaudii, która organizuje wyzwanie dla kobiet i zrobię też takie wyzwanie dla mężczyzn. To będzie prowadzone głównie na Instagramie, bo tam jestem codziennie. No i też chciałem się troszkę zareklamować, stworzyłem męski jadłospis. To jest oczywiście w formie e-booka, czyli pobieracie sobie wirtualnie. Ja sobie to po prostu wydrukowałem. Są to diety na 2500 tysiąca, 3200 i 4000 kalorii. Wszystkie przepisy mają podane makro, jest lista zakupów na każdy dzień, więc myślę, że ten jadłospis wyszedł mi naprawdę dobrze. Użyłem tutaj naprawdę fajnych przepisów, które ja używałem i myślę, że Wam też się spodobają. Także jeśli macie ochotę, możecie taki jadłospis sobie zakupić. Do tego dorzuciłem też dziennik treningowy, żebyście łatwiej mogli sobie swoje postępy notować. Tutaj może Wam pokażę troszkę. Tutaj macie też takie podsumowanie dnia. Tutaj taki przykładowy dzień pokazałem, żebyście wiedzieli, jak to wypełniać. Gdzie po prostu możecie sobie wpisać, jak poszła dieta, jakie macie samopoczucie w danym dniu, jakie zadania wykonaliście, ile wody wypiliście, jak oceniacie swój dzień, ile spaliście, no i jakie suplementy wzięliście w ciągu dnia. Także to jest takie dodatkowe, taka mała reklama. Mi takie zapisywanie bardzo pomogło w organizacji swojego dnia, także myślę, że Wam też się może to przydać i jeszcze bardziej możecie swój dzień, że tak powiem, wykonać na maksa. Tak samo treningi warto notować, warto wiedzieć, czy robimy progres. Oczywiście wyzwanie jest bezpłatne, także nie musicie tego kupować, to jest po prostu tak, jakbyście chcieli spróbować czegoś nowego, a wyzwaniu może brać każdy, także zachęcam Was. Więcej informacji na Instagramie, jeszcze raz Wam go tutaj wrzucam, także tam zapraszam, bo tam jestem codziennie, a tutaj widzimy się co tydzień, ale myślę, że te filmy niedługo będą pojawiać się tutaj częściej. No, także widzicie tutaj mnie z moimi naleśniczkami. O tej okładce zdecydowali moi obserwatorzy, że muszą być naleśniki, bo to taki mój znak rozpoznawczy tych przygotowań, także jest. Myślę, że wyszła naprawdę fajnie. Ja się będę z Wami żegnał, także widzimy się w następnym materiale. Zostawcie oczywiście łapki, komentarze, zasubskrybujcie, żeby być na bieżąco i niech ten kanał rośnie w siłę. Do zobaczenia!